Cześć, witam z Smart-Test. Ponieważ bardzo często pytacie w komentarzach, czy pojawią się na kanale recenzje anten pokojowych do odbioru naziemnej telewizji cyfrowej, postanowiłem przygotować dla Was taki cykl recenzji poświęconych właśnie tego typu antenom. No i dzisiaj pierwsza z tych recenzji, czyli recenzja anteny Emos E M trzysta. Antena V H F, U H F, mamy też odbiór radia internetowego tutaj w standardzie D A B, mamy filtr L T E, no i mamy wbudowany w antenę wzmacniacz sygnału zasilany napięciem pięć woltów pięćset pięćdziesiąt miliamperów. Odległość od nadajnika do dwudziestu pięciu kilometrów. Te dwadzieścia pięć kilometrów to jest tak naprawdę osiągalne tylko w bardzo sprzyjających warunkach ukształtowania terenu gdzieś poza miastem, gdzie mamy pusty teren, żadnych przeszkód na drodze między anteną a nadajnikiem. Natomiast jest to antena, która sprawdzi się właśnie w tych bliższych odległościach od nadajnika. Ja mam do nadajnika jakieś pięć kilometrów, więc u mnie anteny wewnętrzne się jak najbardziej sprawdzają. No i będę chciał Wam dzisiaj pokazać, jak taka antena została wykonana, jakie posiada parametry oraz zrobimy sobie też kilka tutaj testów praktycznych, jeżeli chodzi o pomiar sygnału na różnych multiplexach. Do tego pomiaru ja tutaj wykorzystam jeden z tunerów D V B T, który niedawno testowałem. Będzie to tuner Opticum Nitrobox N S. No i pokażę Wam, jak wygląda siła sygnału na poszczególnych multiplexach z wykorzystaniem właśnie tej anteny. Na początek oczywiście zróbmy sobie szybki unboxing, czyli zobaczmy, jak ta antena wygląda i co znajdziemy w takim zestawie. Tak wygląda zawartość tego pudełka wewnątrz. No i teraz sobie sprawdźmy, jakie elementy wchodzą w skład naszego zestawu. Ja sobie może to rozpakuję i zaraz do Was wracam. I tak wygląda cały zestaw po wypakowaniu. W skład zestawu wchodzi oczywiście antena, mamy zasilacz pięć woltów zero przecinek pięćdziesiąt pięć ampera oraz przewód zasilający, z jednej strony zakończony złączem U S B, z drugim taką okrągłą wtyczką. Wystarczy, że podłączymy go właśnie do tego zasilacza lub też na przykład do jakiegoś tutaj innego zasilacza, gniazda U S B w telewizorze, w tunerze i też możemy w ten sposób sobie taką antenę zasilać. Do zasilania potrzebujemy jeszcze ten adapter, który mamy też w zestawie. Tutaj mamy miejsce na podłączenie anteny, miejsce na podłączenie zasilania. No i teraz wpinamy po prostu sobie ten przewód do telewizora. Jeżeli chodzi o antenę, mamy tutaj zintegrowany przewód, który po prostu wpinamy do też tego adaptera.
No i w ten sposób podłączamy cały zestaw do telewizora. Oczywiście, jeżeli wasz tuner czy też telewizor posiada funkcję zasilania anten zewnętrznych, to tak naprawdę nie musicie nic tutaj robić, wystarczy, że podłączycie antenę tylko do takiego tunera czy też telewizora i po prostu będziecie go sobie zasilali bezpośrednio z takiego urządzenia i wówczas oczywiście te dwa elementy już nie będą nam potrzebne. W zestawie oczywiście jest też instrukcja obsługi, kilka języków, jest też język polski. Natomiast teraz sobie przejdźmy do samego wykonania tej anteny. Jak Wam już pokazałem, mamy tutaj zintegrowany przewód antenowy. Ten przewód właśnie podłączamy do telewizora, tunera, no i ewentualnie jeżeli potrzebujemy to zasilanie zewnętrzne, to do tego zestawu z adapterem. Sama antena oczywiście wykonana z tworzywa sztucznego. Mamy w zestawie takie dwie tutaj nóżki, które sobie montujemy do tej anteny. One są oczywiście odczepiane, ponieważ jak pewno zauważyliście, mamy też uchwyty montażowe, czyli możemy sobie taką antenę gdzieś powiesić na ścianie, zamontować na stałe i w ten sposób sobie z niej korzystać. Nie musimy jej stawiać właśnie w ten sposób na tych nóżkach. Front wykonany oczywiście też z tworzywa sztucznego, tym razem fortepianowej czerni. Dość trudny w utrzymaniu, jeżeli chodzi o czystość, natomiast oczywiście tej anteny nie będziemy zbyt często dotykać, więc to nie będzie problemem. Natomiast wizualnie będzie się nam tutaj bardzo ładnie prezentowała. Jeżeli chodzi o wymiary, to antena ma tutaj długość sześćdziesiąt cztery centymetry, wysokość sześć i pół centymetra, no i grubość siedem milimetrów. Tak więc bardzo zgrabna, nieźle się prezentująca antena, którą możecie postawić pod telewizorem, powiesić ją gdzieś pod telewizorem. Wyglądem nieco przypomina takiego soundbara, więc myślę, że będzie się też dobrze komponowała, więc jeżeli zależy Wam na estetyce, no to myślę, że tutaj ta antena Emos może Wam się właśnie spodobać. Tyle jeżeli chodzi o budowę, wykonanie tej anteny. Teraz na chwilę się tutaj przenieśmy na stronę producenta, pokażę Wam szybko jej specyfikację techniczną, a następnie sobie już przejdziemy do testów praktycznych, sprawdzimy sobie, jak ta antena działa. Jesteśmy teraz na stronie marki Emos i przy okazji możecie sobie zobaczyć, ile kosztuje ta antena. Kosztuje ona tutaj sto sześć złotych na chwilę obecną, więc tutaj nie jest jakoś przesadnie ta cena wygórowana. I zobaczmy teraz te parametry techniczne, jeżeli chodzi o tą antenę. Niestety tutaj zbyt dużo informacji nie znajdziemy, natomiast z takich ważniejszych informacji to jest kąt odbioru sto osiemdziesiąt stopni, no i polaryzacja. Ta antena pracuje w polaryzacji poziomej, więc kanały właśnie z multiplexów nadawanych tej polaryzacji będziecie mogli sobie na niej bez problemu odbierać. Natomiast jeżeli będziecie mieć kanały w polaryzacji pionowej, no to tutaj może być już pewien problem. Oczywiście antena wyposażona już jest w filtr L T E. To jest, myślę, ważne, jeżeli chodzi szczególnie o właśnie anteny pokojowe wewnętrzne.
Pasma, jakie obsługuje, to są pasma V H F oraz U H F. Przewód, który macie przy antenie, to jest jeden metr, więc tutaj też musicie o tym pamiętać, że mamy tą odległość jednego metra. Jeżeli potrzebujecie tą antenę zamontować nieco dalej, no to oczywiście będziecie musieli się już zaopatrzyć w jakiś dodatkowy przewód. Zakres częstotliwości tutaj mamy od sto siedemdziesiąt cztery do dwieście trzydzieści megaherców oraz od czterysta siedemdziesiąt do siedemset dziewięćdziesiąt megaherców, więc tutaj też sprawdzajcie, jak pracują nadajniki w waszej okolicy. Nie mamy tu żadnej regulacji wzmocnienia, natomiast co tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć? Impedancja wyjścia R F siedemdziesiąt pięć ohmów. Natomiast jak widzicie, nie mamy tutaj żadnej informacji na temat mocy wzmacniacza zainstalowanego w tej antenie. Tak więc tyle z tych informacji technicznych ze strony producenta. Teraz sobie już przejdźmy do podłączenia jej do tunera, no i sprawdźmy sobie, jak się spisuje w praktyce. Ok, antena została już podłączona do tunera D V B T dwa. Ponieważ ten tuner obsługuje zasilanie anten zewnętrznych, więc tutaj już nie korzystam z tego zasilacza, który był w zestawie, tylko zasilam tą antenę bezpośrednio z tego tunera. No i teraz zamieszczam Wam tutaj poniżej tabelę, na której macie wyszczególnione multipleksy z nadajnika, z którego ja odbieram telewizję naziemną. W tej tabelce też, jak widzicie, możecie zobaczyć sobie, na jakim kanale dany multiplex jest nadawany, z jaką mocą oraz w jakiej polaryzacji, tak żebyśmy mogli sobie jak najlepiej te dane porównać. No i przykładowe kanały z poszczególnych multiplexów, na których sobie będziemy testować tą siłę oraz jakość sygnału. Ok, pierwszy tutaj pomiar to jest dla kanału Focus T V, czyli jak widzicie w tabelce jest to multiplex pierwszy nadawany na kanale czterdziestym piątym. Siła nadajnika to jest pięćdziesiąt kilowatów, polaryzacja H. No i jak widać, siła sygnału oraz jakość praktycznie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak więc tutaj naprawdę bardzo dobrze na tym kanale, na tej antenie ta siła sygnału się prezentuje. No i teraz przejdźmy sobie do drugiego kanału, czyli kanału Polsat. Jest on nadawany tutaj w drugim multiplexie i teraz jak widzicie, pomimo że również mamy tutaj nadajnik o mocy pięćdziesiąt kilowatów i też polaryzację H, to jednak ta siła oraz jakość sygnału jest na tym multiplexie znacznie słabsza, w okolicach tutaj siedemdziesięciu, jak widzicie, procent. Aczkolwiek nadal te wartości są bardzo dobre, zapewniające, jak widzicie, stabilny odbiór sygnału telewizji naziemnej. Kolejnym multiplexem, który sobie teraz sprawdzimy, jest multiplex trzeci, nadawany na kanale dwudziestym drugim. Również jeżeli chodzi o moc anteny, to jest pięćdziesiąt kilowatów, polaryzacja H. No i jak widzicie, jeżeli chodzi o siłę sygnałów, tutaj już jest zdecydowanie lepiej. Wyniki bardzo zbliżone do multiplexu pierwszego, na poziomie około dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dwóch, trzech procent, czyli też bardzo dobra jakość sygnału. Kolejny multiplex, czyli multiplex czwarty, I tutaj zauważcie, on nadawany na kanale trzydziestym trzecim, również moc anteny to jest pięćdziesiąt kilowatów, polaryzacja H i siła sygnału na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli praktycznie taka sama jak na multiplexie pierwszym, natomiast jakość dochodzi do około dziewięćdziesięciu procent. Teraz sobie przejdziemy do tego multiplexu piątego, czyli multiplexu testowego, nadawanego już w standardzie D V B T dwa. Jak widzicie, on nadawany jest na kanale dwudziestym pierwszym, natomiast moc anteny to jest zaledwie pięć kilowatów, polaryzacja H. No i jak widzicie, przy tej małej mocy anteny nadawczej, jak się okazuje, zarówno siła, jak też jakość sygnału jest również na bardzo wysokim poziomie. Siła na poziomie siedemdziesiąt cztery procent, natomiast jakość na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent. Tak więc bez problemu nawet przy tak słabej mocy nadawczej anteny jesteśmy w stanie odbierać poprawnie wszystkie kanały telewizyjne z tego multiplexu. Teraz sobie przejdziemy do multiplexu ósmego, czyli według tej, tej tabelki najsłabszego, ponieważ tutaj moc anteny nadawczej to jest zaledwie trzy kilowatowy. No i jak widzicie, jeżeli chodzi o siłę sygnału dziewięćdziesiąt dziewięć procent, natomiast jakość na poziomie siedemdziesiąt osiem przecinek dziewięć procent. Tak więc jak widzicie, tutaj antena nawet przy tak małej mocy anteny nadawczej spisuje się świetnie i zapewnia nam stabilny odbiór sygnału. No i na koniec, jak pewno już zauważyliście, mamy tutaj w tabeli jeszcze raz multiplex trzeci, zaznaczony na kolor zielony, ponieważ jest to transmisja doświetlająca, skierowana w drugą stronę miasta, tłumiona tak naprawdę od miasta, żeby nie zakłócać tutaj też innych kanałów. Nadawana jest na kanale dwudziestym szóstym, jak widzicie, z mocą też zaledwie pięć kilowatów. Mamy natomiast tutaj polaryzację V, bo to chciałem Wam też sprawdzić, czy kanały w tej polaryzacji będą odbierane za pomocą tej anteny. Więc teraz sobie to sprawdzimy, ponieważ tam są te same kanały co w multiplexie trzecim, który Wam pokazywałem, więc tam się nie wyszukają ponownie, dlatego też pokażę Wam to na innym menu, czyli na ręcznym wyszukiwaniu. I teraz zobaczcie, ustawiamy sobie kanał właśnie dwudziesty szósty, częstotliwość czterysta osiemdziesiąt dwa jak w tabelce. I zobaczcie, siła sygnału, jakość sygnału na bardzo wysokim poziomie, czyli bez problemu bylibyśmy w stanie też odebrać za pomocą tej anteny kanały nadawane w polaryzacji V właśnie z tego multiplexu. Tak więc jak widzicie, w mojej lokalizacji ta antena sprawdza się bardzo dobrze. Ok, na dzisiaj to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję anteny Emos E M trzysta. Jak widzicie, antena bardzo ciekawie się prezentuje pod względem designu, została bardzo ładnie wykonana. Bez problemu możecie ją postawić sobie gdzieś pod telewizorem, zawiesić nad telewizorem na tych uchwytach obok telewizora, no i myślę, że zawsze będzie się dobrze prezentowała. No i co najważniejsze, antena, jak widzieliście, świetnie radzi sobie z odbiorem wszystkich multiplexów.
Natomiast nie chciałbym, żebyście się sugerowali tymi pomiarami, które Wam dzisiaj pokazałem, ponieważ to oczywiście wszystko zależne od tego, jak daleko jesteście od nadajnika, jakie macie ukształtowanie terenu i tak dalej. Tutaj w mojej lokalizacji, jak mieliście okazję zobaczyć, naprawdę te wyniki są bardzo dobre i u mnie ta antena sprawdza się w stu procentach, co oczywiście nie znaczy, że u Was będzie tak samo, więc oczywiście zawsze bierzcie pod uwagę Waszą odległość od nadajnika, Wasze warunki tutaj terenowe, jeżeli zastanawiacie się nad wyborem właśnie tego typu anteny pokojowej. I jeszcze jedna uwaga tutaj może na koniec odnośnie wszystkich anten, które teraz możecie kupić na rynku. Tutaj w rogu macie znaczek D V B T dwa, sugerujący, że jest to antena dedykowana do odbioru właśnie naziemnej telewizji cyfrowej w tym nowym standardzie, który będzie obowiązywał w przyszłym roku. Natomiast musicie wiedzieć, że to tylko jest tak naprawdę chwyt marketingowy, ponieważ każda antena będzie Wam odbierała kanały w D V B T dwa. Jeżeli do tej pory mieliście jakąś antenę i ta antena Wam działała, pracowała poprawnie w standardzie D V B T, to również będzie Wam działała w D V B T dwa i nie musicie tutaj tej anteny wymieniać, więc tutaj też o tym pamiętajcie. Natomiast ważna informacja, myślę, jest odnośnie zastosowanego tutaj w tej antenie filtru L T E, ponieważ jak wiecie, teraz mamy bardzo dużo zakłóceń sygnału telewizyjnego właśnie poprzez sygnał L T E i jeżeli antena ma tutaj te filtry, to powinna te zakłócenia eliminować i wówczas oczywiście ten odbiór sygnału, jakość sygnału będzie znacznie lepsza. Z mojej strony dzisiaj to będzie już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, jeżeli chcecie, żeby więcej takich anten się pojawiało na kanale, to piszcie w komentarzach, piszcie, jakie modele chcielibyście, żeby dla Was sprawdzić. Proszę Was oczywiście też jak zwykle o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!